Pamela, pomóc ci w czymś? No, bo ja bym chciała zrobić taką kreskę jak ty. Y, Moje są też ładne, ale ja chciałam dzisiaj czegoś nowego spróbować. No widzę, Pamelka, nawet sobie tutaj taki ładny dzióbek zrobiłaś. A, tam widzisz, no szybko się uczę. Tak, widzę. Już ci wszystko pokazuję. Kreska zawsze rysujesz na otwartym oku, patrzysz na wprost i zaczynasz od górnej kreski. Od góry, okej. Kąciku od góry, o tak. Nie, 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 ja tu chciałam sobie tylko tak brwi domalować. Teraz tutaj dolną linię łączysz z górną. Ej, to proste jest. Ja troszkę tylko nad dzióbkiem popracuję. Pamela, no nie taki dzióbek, ten dzióbek tu, o! No dobra, dobra. Dobrze, dobrze, teraz tylko tą kreskę dorównaj do tej, ja zaraz przyjdę. No i jak ci tam idzie? Czekaj, wiesz, bo musiałam wziąć lusterko. Chyba dobrze, nie? Pamela, a co się stało z tą kreską? No kazałaś mi dorównać, nie? No, ale tą do tej, a nie tą do tej i miało być równo. Następnym razem zastanów, co ty chcesz, wiesz? I moim zdaniem jest równo. O!